Dzisiaj o poczuciu własnej wartości. Jeśli ty nie inwestujesz w siebie w ogóle, nie inwestujesz w swoją wiedzę, w swój rozwój, w naukę nowych rzeczy, nowych umiejętności miękkich i twardych, czyli tych takich logicznych i tych takich mniej logicznych, emocjonalnych, to tak naprawdę zbudować poczucie własnej wartości będzie Ci trudno. Ja Wam opowiem teraz swoją historię. Jestem osobą, która zawsze bierze, przystępuje i kupuje drogie rzeczy. Wszystkie wpływy finansowe przeznaczałam od pewnego momentu swojego życia na swój rozwój. Czyli nieważne było dla mnie remont kuchni, nowy ciuch, nowy bucik, nowa torebka, tylko ważne było to, gdzie ja inwestuję, w co ja inwestuję i co to mi docelowo da. Co to zmieni w moim życiu. I to było dla mnie najważniejsze. I na tej podstawie buduje się poczucie własnej wartości. Czyli jeżeli ty się edukujesz u najlepszych, na przykład w najlepszych szkołach, tak? Jeśli ty kupujesz najlepsze kursy, kurs szycia na przykład, ale najlepszy, to znaczy, że ty automatycznie dajesz sobie, swojemu umysłowi informację: hej, ja jestem wartościowa. Ja jestem wartościowa, bo ja daję sobie najlepsze. I teraz gdzie ty jesteś? I czy kiedykolwiek, bo tutaj się od razu pojawia taka myśl, nie? No ale przecież ja, Maja, ja nie mam pieniędzy na to, żeby zainwestować w kurs szycia albo kurs pisarski, albo nie wiem, kurs obsługi czegoś tam, jakiejś dużej kwoty. Ale powiedz mi, czy kiedykolwiek było ciebie na to stać w twoim życiu? Bo jeśli nie, to nawet w momencie, kiedy ty będziesz w stanie to zrobić finansowo, to tego nie zrobisz, bo to nie jest twój tor myślenia w ogóle, dlatego że ty nie jesteś przyzwyczajona do tego, żeby dawać sobie najlepsze. Dawaj sobie najlepsze, po prostu. Dawaj sobie to, co jest najlepsze. Bo jeśli ty sobie skąpisz, skąpisz sobie, dalej emocjonalnie skąpisz światu, no bo wiadomo, z tej sytuacji nie ma wyjścia, jeśli ty tego nie zobaczysz i nie zaczniesz dawać sobie, wchodzić w długofalowe procesy. Zaczynać szkoły, które trwają 2, 3, 4, 5 lat.
Dawać sobie. Na tym po pierwsze buduje się poczucie własnej wartości. Kolejne rzeczy budują się na pracy własnej z odpuszczaniem lęku, wchodzeniem do rzeczywistości. Ale to jest bardzo ważne, gdzie ty dzisiaj jesteś. Zobacz, jeżeli jesteś tą kobietą, która dawała sobie całe życie, tak jak ja, to zobacz, czego dzisiaj nie chcesz sobie dać. I tym się obdaruj. Ale też miej świadomość tego, że jeżeli dawałaś sobie, to na tym już zbudowałaś dość solidne poczucie własnej wartości. I teraz warto przyjrzeć się lękom, które wpływają na to poczucie własnej wartości. Dzięki temu masz tą taką w życiu sinusoidę up and down. Nie? Raz jestem na górze, wow, zwycięzca świata, a potem jestem na dole. Więc tutaj już jest praca typowo na mindsecie i jeżeli ty zrobisz robotę na mindsecie, to zapewniam cię, że wszystko to, co sobie dałaś, się tylko ułoży w jedną całość. Natomiast jeśli jesteś w momencie, że sobie skąpisz, to skąpisz sobie, czyli skąpisz innym, pieniądze bardzo często tutaj nie płyną. Zastanów się, jak to jest u Ciebie i zapraszam Cię do następnego wideo.